Boeing 737 MAX 9 Alaska Airlines lądował awaryjnie w Portland po tym, jak podczas startu z kadłuba samolotu wyrwane zostało okno, pod którym mieściły się nieaktywne drzwi awaryjne. Amerykańskie linie podjęły działania zapobiegawcze. Alaska Airlines uziemiła wszystkie posiadane wąskokadłubowe Boeingi nowej generacji. B737 MAX 9, noszący numery rejestracyjne N704AL, wykonywał w piątkowe, późne popołudnie rejs krajowy pomiędzy Portland a Ontario. Samolot wyleciał z pasa startowego 28L o godzina 17:07 i szybko zaczął nabierać wysokość, osiągając ponad 3000 stóp, 1000 metrów, minutę po starcie. Po 6 minutach lotu B737 MAX osiągnął wysokość 16 tysięcy stóp, prawie 5000 metrów, na której leciał z prędkością ponad 700 km na godzinę. Chwilę później samolot rozpoczął nagłe i gwałtowne zniżanie, a o godzina 17:21 piloci rozpoczęli wykonywanie procedury podejścia do lądowania awaryjnego na lotnisku w Portland. O godzina 17:27 B737 MAX 9 bezpiecznie wylądował. Na pokładzie samolotu przebywało 171 pasażerów i 6 członków załogi, 2 pilotów oraz 4 stewardów. Nikomu nic się nie stało.